Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Kultury świata spotykają się w Warszawie. dwa tysiące dziewiętnasty. Jaki będzie dla mieszkańców Mazowsza?
Czy możliwe jest, by zgromadzić cały świat w jednym miejscu? Odpowiedź na to pytanie zna wyjątkowe muzeum, będące miejscem spotkań miłośników sztuki, a współcześnie znaczącym punktem na kulturalnej mapie Warszawy i Polski.
Miejsce, w którym dorobek kultury światowej spotyka się z indywidualną wrażliwością, stając się inspiracją do odkrywania piękna tkwiącego w różnorodności. Państwowe Muzeum Etnograficzne w Warszawie, bo o nim mowa, w nowocześnie urządzonych wnętrzach prezentuje wystawy stałe i czasowe o interdyscyplinarnym charakterze i różnorodnej dynamice.
Większość naszej widowni spodziewa się tutaj obejrzeć no, kulturę czasów zamierzchłych, dziewiętnastego wieku, początków dwudziestego wieku, kulturę polską, wiejską. Tak jest, ale nie tylko. W drugiej połowie to muzeum obejmuje swoimi zainteresowaniami kulturę całego świata, kultury ludowe, które mają odmienny status w każdym z tych krajów. Czym innym jest kultura ludowa w Chinach, czy wręcz w ogóle jej tam nie ma, a czym innym jest zupełnie w Polsce, czym innym jest we Francji. To jest bardzo istotne. To jest jedno z nielicznych muzeów w Europie, które ma tak szerokie zainteresowania.
Muzeum powstało w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku przy Warszawskim Ogrodzie Zoologicznym. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku zbiory przeniesiono do Muzeum Przemysłu i Rolnictwa, zlokalizowanego na krakowskim Przedmieściu. Wiele eksponatów pochodziło z prywatnych kolekcji polskich etnografów. W dziejach muzeum, będącego nieustannie na walizkach, piętno odcisnęły również bezlitosne czasy wojny.
Zostało całkowicie zniszczone w czasie drugiej wojny światowej. Przepadły całe zbiory, ponad trzydzieści tysięcy wspaniałych eksponatów gromadzonych od lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Cała powojenna historia muzeum to jest historia odbudowy zbiorów i też poszukiwania takiej specyficznej formuły. To jest jedno z dwóch najważniejszych muzeów etnograficznych w Polsce. To jest związane z historią Polski, jest Muzeum Krakowskie i właśnie Warszawskie. Muzeum Warszawskie jest najstarszym muzeum etnograficznym w Polsce. To jest bardzo istotne.
także dla naszej historii. To jest tak odległa przeszłość, tak długa, że bardzo łatwo stracić z nią kontakt. Robimy wszystko, żeby ten kontakt zachować.
Obecnie muzeum mieści około siedemdziesiąt cztery tysiące eksponatów. I tak czas świętowania przedstawia ogromną różnorodność strojów ludowych, ozdób czy instrumentów. Galeria koreańska natomiast zabiera zwiedzających do wnętrza koreańskiego domu zaprojektowanego według zasad zgodnych z naturą, zaś porządek rzeczy pokazuje zakulisowe magazyny etnologów.
Obecnie w większości są to zbiory polskie. Zbiory z zakresu takiej kultury inwentarza materialnego, zbiory z zakresu kultury obrzędowej i zbiory sztuki. Tutaj w tym muzeum jako pierwszym miejscu w Polsce gromadzono kolekcję sztuki po wojnie. To jest w tej chwili prawie dwadzieścia tysięcy obiektów. Niesamowicie cenna kolekcja, myślę, że najcenniejsza w Polsce. Ta historia sztuki ludowej, polskiej, powojennej jest historią też europejską, nie tylko polską. No więc to są wszystko te zbiory, które obejmują obecnie około siedemdziesiąt procent naszych zbiorów. Pozostałe zbiory to afrykańskie, bardzo duża kolekcja, prawie trzynaście tysięcy obiektów, niezmiernie cennych, gromadzona po wojnie. Kolekcja amerykańska, to przede wszystkim kolekcja meksykańska. No i nasza skromna kolekcja koreańska, ponad sto obiektów, ale niesamowicie cennych, zgromadzona w czasach, kiedy to było prawie niemożliwe. Chcemy, żeby człowiek, który przyjedzie tutaj hmm, pociągany jakimś pragnieniem poznania świata, rzeczywiście mógł tego dokonać w tym muzeum w ciągu godziny, dwóch godzin, przypatrując się różnym wystawom.
Niezwykle ważną częścią Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie jest pierwsze i jedyne w Polsce muzeum dla dzieci. To właśnie w tym miejscu najmłodsi mogą poznać kulturę i sztukę bez szklanej gabloty, bo muzeum to nie tylko wystawy.
To także relacje z publicznością i robimy wszystko, żeby te relacje zataczały jak najszersze kręgi. Przykładem są tu dzieci, które stanowią połowę naszej widowni i w tej chwili to jest około siedemdziesiąt tysięcy dzieci rocznie. Na zachodzie takie powstawały od dwudziestu do trzydziestu lat. Nam udało się przełamać pewną tradycję, pewne przyzwyczajenia i stworzyć ekspozycję też wyłącznie dla dzieci. Ten obszar Muzeum dla Dzieci jest zlokalizowany na parterze, jest przeznaczony wyłącznie dla nich, czasem tam wpuszcza się też rodziców, ale to na zasadzie pewnego wyjątku. Poza tym całe muzeum jest też oddane dzieciom. Każda wystawa tutaj robiona lub prawie każda jest robiona w dużej mierze z myślą najmłodszych odwiedzających.
W myśl misji muzeum, która głosi: gromadzimy świadectwa różnorodności i bogactwa kultury całego świata, czyniąc je dobrem powszechnym społeczeństwa otwartego. Warto zaczerpnąć w nim lekcję, która stanowi niebywałą podróż po tym, co w świecie najcenniejsze – sztuce.
Rok dwa tysiące osiemnasty okazał się dobrym i owocnym czasem dla Mazowsza. Przyniósł wiele zmian i dynamiczne tempo rozwoju. A co czeka mieszkańców województwa mazowieckiego w kolejnych dwunastu miesiącach?
Sformułowanie kształtu polityki spójności na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, a do tego sprawne wydatkowanie unijnych środków w obecnej perspektywie to główne z wyzwań, jakie stoją przed samorządem województwa mazowieckiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Będzie to rok jakby lepszy, no bo dochody są trochę większe i co za tym idzie, będziemy mieli więcej pieniędzy. Jest to ostatni rok, kiedy spłacamy nasze zadłużenie z, z euroobligacji, więc no ponad dwieście milionów musimy oddać, ale to ostatni rok tak dużej spłaty. Niestety jest to rok, w którym ponosimy <laughs> konsekwencje dobrego roku dwa tysiące siedemnastego, czyli janosikowe jest o ponad sto trzydzieści milionów wyższe niż w roku dwa tysiące osiemnastym. Generalnie mamy bardzo wysoki udział inwestycji, ponad trzydzieści procent, ponad miliard złotych. No jeśli nie będzie tych problemów z wykonawstwem, to, to powinien być bardzo dobry rok dla inwestycji wojewódzkich. Cała sfera budżetowa jest również doceniona. Jeśli to wszystko udałoby się wykonać, to będzie można w grudniu powiedzieć, że to był dobry rok.
Dochody Mazowsza w dwa tysiące dziewiętnastym roku mają wynieść trzy miliardy dwieście pięćdziesiąt sześć milionów złotych, zaś wydatki trzy miliardy trzysta siedemdziesiąt trzy miliony. W tym czasie województwo planuje przeznaczyć na inwestycje ponad miliard złotych.
Dalsze inwestycje w obszarze drogowym, dalsze modernizacje naszych spółek kolejowych, zakup nowego taboru, inwestycje konsekwentne w zdrowiu, w kulturze, więc wszystkie te obszary, które są wrażliwe społecznie i są w naszej gestii, ale też przygotowujemy, jak mówię, programy wsparcia dla gmin.
No, to jest tak naprawdę sporo, sporo nowych inwestycji. Kwestia, kwestia dotacji, kwestia współpracy z organizacjami pozarządowymi, kwestia infrastruktury na terenie całego województwa, ale także w szczególności tutaj w rejonie aglomeracji, aglomeracji warszawskiej. Sporo kwestii związanych z gospodarką odpadami. Mam nadzieję, że na sesji styczniowej uchwalimy już W P G O dla województwa mazowieckiego. No, będzie na pewno dużo, dużo pracy i wyzwań, ale, ale myślę, że tutaj jesteśmy optymistami.
Zaplanowane przez samorząd województwa mazowieckiego wydatki inwestycyjne na dwa tysiące dziewiętnasty rok dotyczą w dużej mierze infrastruktury transportowej.
Jeżeli chodzi o drogi, mamy w sumie na e, zarówno fundusz remontowy, jak i inwestycyjny ponad osiemset milionów złotych, więc jest bardzo dużo pozycji. Chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, aby większość tych dróg, dzisiaj to oceniamy na poziomie sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent w stopniu zadowalającym, jeżeli chodzi o drogi e, wojewódzkie, a marzyłoby nam, nam się, żeby to było sto procent oczywiście i dlatego też intensywnie podchodzimy do tych e, zadań.
Nie zabraknie również inwestycji w obszarze zdrowia czy kultury.
W roku dwa tysiące dziewiętnastym w naszym budżecie też jest przewidziane sto sześćdziesiąt sześć milionów na dalsze doinwestowanie, zakup sprzętu, aparatury, remonty w naszych szpitalach marszałkowskich. To przede wszystkim onkologia dalej, oczywiście w Siedlcach, to przede wszystkim ginekologia w Szpitalu Międzyleskim, ale też nasze szpitale dziecięce w Dziekanowie, szpital oddział pediatryczny na Nikułańskiej, ale też dalsze inwestycje w Radomiu, w Płocku, w Ciechanowie.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty to ponadto czas wielu wyzwań, a także konsekwencji roku dwa tysiące osiemnastego, na które samorząd województwa mazowieckiego zamierza sprawnie reagować.
Rok w ogóle dwa tysiące osiemnasty jest, był trudnym jeszcze z jednego powodu i to ma przełożenie na dwa tysiące dziewiętnasty rok, że niestety boom inwestycyjny powoduje, że nie ma wykonawców albo żądają niebotycznych kwot za podwójnych, a nawet więcej za tę samą pracę, którą wykonywano za jakąś tam kwotę doty-, dotychczas. Dlatego, dlatego to jest ten problem, niestety. Dlatego będziemy kontynuować pewne rzeczy, pewne rzeczy w przyszłym roku i to nam oczywiście opóźnia, powoduje, że będziemy mieli pewne nawarstwienie inwestycyjne, no ale to, to, to się musi odbyć i, i, i tutaj nie ma co z tym dyskutować.
Rozwojowy i proinwestycyjny. Taki według założeń i planów ma być rok dwa tysiące dziewiętnasty dla województwa mazowieckiego. Urząd Marszałkowski przeznaczy ponad sto siedemdziesiąt milionów złotych unijnych dotacji w ramach dziesięciu zaplanowanych konkursów. W planach pojawiają się szanse dodatkowych naborów, głównie dla przedsiębiorców. Pierwszy konkurs na unijne dofinansowanie zaplanowano na luty. O wsparcie będą mogły starać się jednostki pracujące nad zwiększeniem dostępności do edukacji przedszkolnej dla najmłodszych.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.